Kochani moi drodzy, popatrzcie, to tak wygląda. I tu jest to właśnie, patrząc na, na silnik i w ogóle na pokrywę, to się patrzy z tej strony, jak się maskę podniesie, a tu jest już gdzie pod szybie, powiedzmy, i w dół tam. I u mnie jest na dziesiątą, na tej starej, a to co przyszło jest na dwunastej. I tam jest rura specjalna, cienkokształtna tam w ogóle, te, to jest jak gdyby profil, którego się nie da, no, na gorąco, bo rozmawiałem, jak na gorąco to się roz, rozleci, jak to się mówi. I muszę w tym momencie, kochani moi, odesłać i czekać, aż przyślą, że tak powiem, ten prawidłowy. To jest z wypadkowego samochodu, bo facet powiedział, że z wypadkowego zdemontowany, tu nawet nie ma śladu nic, że olej czy coś, bo to jest też najważniejsze, to jest ta cholerna, przepraszam, odma. Yy, przez tu do turbiny, to tak mniej więcej idzie, tu jest turbina. O Jezu kochany, no i widzicie, to tak wygląda i musiałem sobie podgrzać, żeby wam jeszcze pokazać. O, tu jest też, stąd idzie do, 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 do... Tu jest też jeszcze taka jedna odma kwadratowa, że tak powiem, łączy się przez turbinę, i dopiero z turbiny idzie ten kawałek, tu znów idzie dolot powietrza. O Boże kochany, cuda nie widy. Ech, także że jestem wnerwiony, wkurwiony, przepraszam za wyrażenie, bo inaczej siedemdziesiąt w jedno, siedemdziesiąt w drugo, czas, et cetera. Filtr powietrza u mnie, co wam powiem, w oryginale. Tu nie wolno nic robić. Ktoś poprzednio, ja nie zwróciłem uwagi, tu wkręcił śrubę, o, przebiło to, czyli do środka się dostało, póki ja nie odkręciłem, no bo, no bo ja odkręciłem, nie? Prawdopodobnie było na klej lub, lub coś takiego. No i przez te dwa czy trzy dni jeździłem i dym leci z rury wydechowej i dziwne zachowania et cetera. No i wreszcie szwagier mi też podpowiedział, dziura jest, dobraliśmy śrubkę z drobnym zwojem, gwintem, wkręciliśmy, znaczy najpierw się ucięło, żeby tam, no nie wiadomo, coś się nie stało. Proszę Państwa, nie ma, nie ma. Komora silnikowa nie dostaje lewego powietrza, nie ma dymu z tyłu, wszystko jest ok, wszystko pasuje, no ale to musi być to wymienione niestety. Dobra, teraz pozdrawiam serdecznie i już nie zawracam gitary. Najlepszego, moi drodzy.